Siema wszystkim, dzisiaj gramy w Minecraft i jak mówiłem, to tak zrobimy. Musimy dokończyć domek, bo tutaj w tamtym odcinku nie dokończyliśmy go i musimy coś z tym zrobić. Musimy na początku chyba tu zrobić podłogę, to będzie fajne. O, i tu będzie daszek taki. Ale na razie musimy zrobić ten. No, jak to się nazywa? Taki leciutki mały daszek. Dosłownie na oko, bo... O nie, nie mam drewna już. No i kończy mi się, niestety. Ale to na razie może być jakiekolwiek drewno. I jakiekolwiek bloki mogą być w sumie. Bo to... O. To jeszcze będę poza odcinkiem może jakoś inaczej zrobię styl domku. Więc jak coś, to mam za mało drewna. Czy znowu trzeba będzie kopać? Naprawdę? No i dupa. Ale dobra, musimy tutaj takie coś musimy zrobić. Jeszcze raz. Cyk, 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 cyk. Ojdź. Kurde, szkoda, że nie mam elytry. No ale dobra. Pierwsza warstwa zrobiona. Z drugiej strony nie no, trzeba będzie kopać. Na stówę, bo to... Tutaj, dobra, tutaj. Musimy kopać. Tak. No to widzimy się, jak skopię trochę drewna, bo na to trzeba będzie mieć trochę drewna, więc do zobaczenia zaraz. No i dobra, tutaj możemy zacząć, bo trochę już zebrałem drewna i musimy się znowu podbudować. Trochę już siekierka nam poszła, ale to nic. A, bo dobra, bo my teraz z drugiej strony robimy to. Więc hop, hop. O, i teraz tak nam się zaczyna. Nie no, to nie ma szans, że to starczy. Musimy hop, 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 hop. Cyk.
I no niestety no słabo, bo mało mamy tego drewna. Hop, hop, hop. Hop. Hop, hop, hop. Hop. Hop, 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 hop. Hop. Hop, hop. Nie no, nie starczy. Tutaj mamy blisko drewno. Ale musimy to hop. Hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Cyk. Hop. Cyk. No nie wystarczy. Ale jeszcze trochę trzeba mieć. I dobra. Czemu tam jest taki duży zbiór villagerów? A idź. Dobra. No ze tak trzeba jeszcze mieć. No i jeszcze nie mogę biegać. Dobra, to widzimy się znowu, jak trochę pozbieram. No i dobra, tutaj trochę pozbierałem drewna i dokończyłem dach, bo to już nie ma co oglądać. Ale jest. Tutaj będzie jeszcze drugie piętro. Znowu nie mogę biegać. Ech, muszę mieć jakieś... Nawet nie mam piecyka. No cóż. I jajko. Co masz? No dajcie mi... O, krowy. Oh yeah, siema. Mu. To jest twoje ostatnie mu. Dobra. Krowa. Uciekła. Zjedzmy. Dobra. I lecimy na górę. To musimy dokończyć, ale najpierw pójdziemy spać.
O. No i dobra. Tak to się na razie prezentuje. Teraz trzeba... Mamy jakieś drewno? No mamy, ale mało. Dobra, to po prostu w następnym odcinku już tu będzie zrobiony domek. I pamiętajcie, żeby zasubskrybować i zalajkować ten film i inne. Dajcie komentarz i do następnego filmu.